Wiele spodziewałem się po prezydenturze Trumpa, ale raczej nie tego, że będzie mnie zmuszał do kupowania nowego komputera. Po całym zamieszaniu związanym z taryfami, no na pewno można powiedzieć, że w Stanach wszyscy wstrzymali oddech. Nie wiadomo, co będzie drogie, co będzie bardzo drogie, a co będzie ekstremalnie drogie. I w sieci pojawiło się tak dużo dość panicznych postów, artykułów związanych z tym, że wszystko podrożeje, a że prawie wszystko jest produkowane w Chinach. No to niestety wygląda na to, że się ludzie będą za chwilkę rzucali na różne rzeczy. Może nie czuć tego teraz w tym parku, w którym siedzę i nie widać tego na ulicach, które teraz możecie sobie oglądać podczas mojego spaceru po centrum Charlottesville, ale no dużo, dużo, dużo jest takiej niepewności. Po tym, jak się naczytałem tych wszystkich apokaliptycznych artykułów, które kreślą dość czarne wizje tego, że będą puste półki, rzeczy będą horrendalnie drogie, co wcale nie jest takie niemożliwe, postanowiłem zdecydować się jednak kupić komputer dużo wcześniej niż planowałem. Nie bardzo mi się to widziało, akurat w tej chwili miałem dużo wydatków związanych z przeprowadzką, ale nic, no takie są okoliczności i muszę powiedzieć, że wygląda na to, że wiele osób myśli tu teraz podobnie. W tej chwili sklepy tutaj prawdopodobnie będą czekać żniwa, no a później to zobaczymy. Byłem dzisiaj w sklepie rowerowym, spytałem gościa, jak oni to widzą. Mówią, że są na wstrzymanym oddechu i no rzeczywiście nie wiedzą, jak to będzie wyglądało, bo e, większość ich produkcji jest z krajów azjatyckich, e, dużo jest z Chin. No i rowery, które już w tej chwili nie są tanie, będą prawdopodobnie dużo, dużo droższe. Tutaj tak naprawdę w Stanach atmosfera jest w moim odczuciu dość porównywalna do tego, co się dzieje w Polsce. Jest ogromna polaryzacja, ogromny podział i tak jak wy macie w tej chwili w Polsce podział na Platforma versus PiS, czy tam koalicja versus PiS, no to tutaj są demokraci versus republikanie. Tutaj wydaje mi się, że to jest jeszcze bardziej trochę podkręcone. Jest, to Stany są bardziej trochę paranoicznym społeczeństwem, jest więcej spiskowych teorii, więc wyobraźcie sobie, że macie to tak, jak macie w Polsce, tylko trochę bardziej. E, więc tu jest podobnie. E, no, ta druga prezydentura Trumpa zdecydowanie źle wpłynęła na tych, którzy są zwolennikami e, demokratów. E, obserwuję po osobach, które znam, że bardzo źle to przechodzą. Naprawdę to tak, te filmiki, które oglądaliście zaraz po wyborze Trumpa na prezydenta, kiedy ludzie mieli jakieś załamania nerwowe.
I'm sorry. No, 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 no!
No to na szczęście moi znajomi tego nie mają, ale, ale przeżywają to bardzo. Z drugiej strony no takie religijne wręcz podejście dużej ilości zwolenników Trumpa, które na razie bardzo bezkrytycznie przyjmuje wszystko, co on robi. No i nie wróżę, żeby ten jego, jego popularność wśród tej takiej największej bazy miała w tej chwili opadać. Myślę, że ma tam bardzo jeszcze duży kredyt zaufania, ale jak pieprznie to wszystko po kieszeniach ludzi, myślę, że nawet największe takie zaangażowanie może być zachwiane. Także ciekawie to będzie wyglądało, szczególnie te pierwsze pół roku, najbliższy rok. No, zobaczymy, co tak naprawdę przyniosą te zmiany związane z taryfami, ile z nich zostanie utrzymanych, ile będzie zniesionych. Ja więcej komputerów nie planuję już kupować, ale no na pewno trzeba będzie się trzymać naszego portfela tutaj w Stanach bardziej niż miało to miejsce wcześniej. Wydaje mi się, że można powiedzieć już teraz, że jest pewne rozczarowanie wśród takich mniej zagorzałych zwolenników Trumpa, jeśli chodzi o to, jak on się wypowiada, szczególnie jeśli chodzi o sprawy międzynarodowe. Bo rozmawiałem z kilkoma znajomymi osobami i to, jak wyglądała ta kwestia, jeśli chodzi o Grenlandię i o ten język i to, w jaki sposób się odnosi do Europy, czy nawet do Kanady, mimo tam sympatii i antypatii, czy się lubi Trudeau, Europę, czy się nie lubi, to widzę, że jednak taki jankeski, arogancki styl, on przeszkadza. Nie? I o ile w tym twardszym elektoracie trumpowskim no, Ukraina nie ma dobrej prasy, to już od dłuższego czasu bardzo można łatwo za, zaobserwować i, i tutaj on nie musi się w ogóle obawiać o to, ale wśród takich bardziej centrowych ludzi jest to bardzo wyczuwalne, że takie jego pójście bardziej łagodnie w stosunku do Rosji, Putina nie jest, nie jest mile widziane. Wiadomo, jak to wygląda po stronie bardziej lewej, demokratycznej. Tutaj jest no, kompletna kontra w stosunku do tego. Także to byłby taki mój krótki komentarz na gorąco i awista odnośnie takich moich osobistych doświadczeń, jeśli chodzi o te wydarzenia, które w tej chwili się dzieją. Teraz będę wrzucał raz na jakiś czas takie krótkie opowieści o tym, jak wygląda ta nasza sytuacja z poziomu trochę prowincjonalnego miasteczka niedaleko Waszyngtonu. Mam nadzieję, że będzie w tym coś ciekawego dla Was. Także pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia niedługo. Stany Skupienia, pamiętajcie, amerykański głos w Waszym domu.
Jeżeli ten film Wam się spodobał, będę wdzięczny za subskrypcję, lajka lub komentarz.